Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to jest kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co, na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag spawanie, przypnę ci serduszko. No i co, dzisiaj będziemy sobie spawać taki jakby ładowacz na tył, ale to zobaczycie w dalszej części odcinka. Ale czemu właśnie to robię? A dlatego, że ten wiecie, tamten mówi, że on mi może przyjechać to załadować, ale to tak mówił, to ci jutro przyjadę, to pojutrze i będę tak czekał z 2 tygodnie. A wiecie, też go prosić, on tam za darmo nie przyjedzie, na flaszkę będzie trzeba dać. I to tak wiecie, co roku muszę w sumie to samo go tam prosić, czy kogoś innego, żeby mi przyjechał tutaj załadować. No a jeszcze natura do 60 średnio mnie stać, no jednak coś tam tych pieniędzy na koncie mam, bo mam te 17 tysięcy, ale jednak wiecie, jak mam dać te 12 tysięcy, nawet te 5 tysięcy za, wiecie, za tego tura, a mam tam kilka belek do roku do przerzucenia i załadować z dwa rozrzutniki obornika, to mi się to nie opłaca. I sobie postanowiłem, żeby chociaż go z tymi właśnie belkami nie kłopotać, nie prosić, żeby mi tu przyjeżdżał, ładował i tam układał w stodole, to sobie właśnie taki ładowacz wyklepiemy. I przede wszystkim wsiadamy sobie do Władka, bo muszę jechać złom z gospodarstwa przywieźć, bo tam pamiętam, że jakieś belki zostały kiedyś, co budowaliśmy tutaj właśnie te obory, nie obory, to jakieś takie belki metalowe zostały. I myślę, że tego właśnie użyjemy do budowy tego naszego ładowacza. Czekajcie, tutaj w krzakach to było? Aż muszę poszukać, bo nie pamiętam, kurwa, wiecie jak to jest. To tu się rzuci, to tam się rzuci i potem nie, no tutaj w krzakach nie ma. Czekaj, to gdzie to kurwa jest? A, wiem. To tam będzie chyba pod oboro. No tu trochę, widzicie, tam desek pozostawało. Już te deski ma nie pierwszej młodości, no bo już to jednak trochę dawno temu było budowane. Ale tam do spalenia, czy tam, nie wiem. O, nadstawki sobie z desek porobimy. O, no, mam te dziadostwo. Tutaj sobie podjadę, opuścimy sobie ładowacz. Dobra. I teraz to powoli załadować trzeba. Kurwa. O kurwa, ciężkie, jeszcze grochówkę na obiad jadłem, żebym zaraz nie popuścił. O kurwa. Dobra, ty, w miarę się trzyma. Widzicie troszkę tutaj takich O Jezu, żem popchał nogo, kurwa mać, silny żem jest. No, grochówka jednak silna, daje energii chociaż, tylko potem na kije był ciężej i aż no, wieczorem też się kołdra sama podnosi, ale to już tam nie będę mówił, wiecie jak to jest. Dobra, podniesiemy sobie. Zaraz wam pokażę, co to tam za ten złom w sumie jest. I zobaczymy, czy to w ogóle z tego coś damy radę uspawać. No. Nie no, w sumie takie belki w miarę zdrowe się wydają, takie całówki chyba to się nazywa. A tu jakieś właśnie blaszki, nie blaszki, to też się przyda do wzmocnienia.
Dobra, to wieziemy to na warsztat. Nie ma co tutaj próżnować. Powoli będę jechał, bo to spadnie. Wiecie co, ale wam powiem, że Władek to jednak taki wyrwisty strasznie ciągnik. Ja mu lekko gazu, on już prawie, on już jedzie, nie? No to dobrze taki, że żwawy ten ciągnik. Chociaż. Dobra, otworzę sobie tutaj. O, otworzę se. I co, wjedziemy sobie tu. Ogólnie nie będę wszystkiego nagrywał, jak tam spawam, bo to za długi odcinek by był. Ale jakieś przebitki myślę, że wam porobię. Już jakiś tam... O kurwa, wejdzie to? Wejdzie. Jakiś tam pomysł już na to mam. Żeby to właśnie ciekawie sobie zaprezentować. I to muszę to zdjąć. Aż tu ciasno, żebym się rozpasł. O, o, trochę, żeby tylko spadło. O, dobra. Spadło. Tam chyba z sznurkiem związane, tak się mocno trzyma ze sobą. Albo jakim drutem, żeby się tam nie porozwalało, ale to zaraz zobaczymy. Wiecie co, ja sobie chyba wjadę 60, żeby 60 mieć na wzór. Jak to tam z tymi wieszakami, nie wieszakami robić. Dobra, zgasimy sobie Władka. Z to przyczepą tutaj, no dobra, niech przyczepa na razie stoi. Potem się przez stodołę je przeciągnie. Bo nie chce mi tutaj się zawracać zbytnio. O, dobra. Powolutku trzeba tu cofać. No mocne to nie będzie, ale szczerze, jak mam dać tam za elektrody, bo resztę wszystko mam kupione do spawania i tak dalej. Jak miałbym dać za elektrody tam 200 czy 300, nie, czekajcie, za elektrody tam z 5 dych dam maksie, a wiecie, jak miałbym mu dać za flaszkę, jeszcze czekać te 5, te 3-4 dni, gdzie tam już to teraz no przydałoby się podorywki robić. Kurwa, żem się zatrzasł. Dobra, zaraz do was wrócę, bo gruby muszę przejść tutaj. Dobra, jestem. Jakbym miał mu tam płacić, wiecie, za to, że on mi przyjechał, załadował, czy tam nawet to flaszkę postawić, to 50 zł trzeba dać. No a tak to sobie jakiś złom mam, tam widły mam od tamtego ładowacza, gdzieś tam zapasowe te zęby. Zęby chyba? No wiecie, o te dzioby mi chodzi. No to tam bez problemu, myślę, że to sobie pospawamy, to koszt 50 zł z elektrody tylko, bo tutaj materiał mam swój, wszystko swoje. No, ale to tak. Muszę tu sobie najpierw powycinać, żeby jak to ma wyglądać. Ale to co, ja tutaj sobie przyplanuję trochę, zobaczę, jak to ma działać. Myślę, że coś tam już sobie troszkę pospawam. I zaraz się wrócimy do was.
Dobra, coś takiego, żem tutaj wymyślił, wyspawał jak na razie. No nie wiem, czy tam jakieś przebitki mieliście, ale pewnie jo. O, młotek tam niepotrzebny, pod koło niech leci. Takie coś. Tutaj jeszcze dojdzie taka rama, ale to zaraz zobaczycie. No to zobaczę, czy do 60 pasuje, bo tam się wzorowałem mniej więcej, jak te zaczepy są wysokością w tamtym czymś. Ale no to zobaczymy. Wiem, że za solidnie to nie będzie wyglądać, bo jednak tak, o kurwa, silny to ja jestem jednak. Oj, to jakaś postawię to, o, dobra. Jeszcze troszkę podniosę. O, dobra, tutaj zapniemy se. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w całości. Teraz będę spawał tę resztę. Tutaj muszę to ramię te wyspawać. Więc się widzimy znowu za jakieś, nie wiem, myślę, że no dla was to tam 2-3 sekundy. Tutaj sobie wyspawam to ramię. I zaraz do was wrócę.
1 hour later.
Dobra, odpalamy sobie 60 i wyjeżdżam tutaj z garażu, bo chcę wam pokazać tutaj na dziennym świetle, jak to wygląda wszystko. Już jest ukończone. No i zaraz to zobaczycie. Dobra, 60 nie będę gasił. Patrzcie, jak to wygląda. No taki ładowacz, sobie tutaj gadać. Widziałem takie coś tam na OLX-ach, to po 1000 złotych takie coś sprzedawali. Ja tam trochę złomu miałem, to wita, wyspawało się coś takiego. Zresztą sami widzieliście, jak tam spawałem. Przynajmniej jakieś przebitki będę chciał nagrać. Tutaj siłownik jedynie taki jest w lepszym stanie, bo to siłownik jest nie nowy, ale tam on nie jest używany, gdzieś tam w domu, w chałupie leżał. Co by tu jeszcze powiedzieć? No, myślę, że tam do tych 10-20 bel, co ja mam do roku do przerzucenia, a to też nie będę wszystko przecież tym robił, tylko też to też będę używał. Ale to się zawsze gdzieś tam przyda, to belkę wyżej załadować czy na przyczepę. Może się nie rozwali, jak się rozwali, to tam myślę, że za sezon 2 i tak sobie tura kupimy. Ale wiecie co, otworzę sobie stodołę i będę chciał to przetestować, bo już dzisiaj jestem tak zmęczony tym spawaniem, tak mnie tam wszystko boli od tego dźwigania i tak dalej, że już dzisiaj nie jadę na te pole. Ale teraz już na spokojnie, kiedy będę chciał, wtedy sobie pojadę. Już tutaj bez stresu. Czekajcie. Tutaj źle troszkę wjechałem. O, coś takiego. Tutaj na górę też siłownik można by było zainwestować, ale już tam mniejsza. To się w stodole wyrobić, to też będzie majstersztyk. Tutaj czekaj, tutaj można sobie belkę właśnie jeszcze tak dopchać. Bardzo fajnie.
No widły są tam, wiecie, wzmocnione ta konstrukcja. No tej belki niestety grubszej nie miałem. Wiecie, może uda mi się, o, uda się nadziać bez problemu. O, sobie nadziejemy i wsadzimy sobie tam na górę, żeby tu trochę mniej miejsca zajmowało. O. Ty, no. Jak się przy sianie nie rozwali, to już damy sobie radę. No to też nie są te belki, tak jak mówiłem, za ciężkie. Czekajcie, czekajcie, tutaj się pcha dziadostwo. Ale trochę czuć, że jest daleko ciężar wysunięty, bo trochę miota tym ciągnikiem. Dobra. O, dobra. Kajta, tutaj tabelka się przesunęła. Jakoś spróbuję sobie ją wyciągnąć. O, hu, hu, hu. Ogólnie tak. No i możecie ocenić, jak mi wyszło moje druciarstwo. Jakoś rzadko też tam nie spawa, rzadko. Jakoś za często też nie spawam, więc no nie jestem ogarnięty aż tak w to spawanie. To jeszcze się muszę nauczyć to obsługiwać. Dobra. Tutaj trochę popcham, żeby to się bela na... A, nie udało mi się. Wiecie, tutaj jakoś tak bokiem to trzeba, żeby to tylko zatrybiło. No, obróć się. Dziaduwo. O. Trochę lipnie odjechała, ale jakoś sobie powoli to tam załadujemy. A, to może być i tak. A, będzie problem, żeby teraz zdjąć, ale powoli się opuści, kurwa. No muszę się jeszcze nauczyć tym ładować, bo w sumie ten pierwszy test. Nigdy z czymś takim nie ładowałem. Czekajcie, no to potem się inną belkę tutaj poprawi. Albo nawet tak o sobie pacnę. O! Ach, jestem się zadowolony, majster. Majster. No tych belek nie będę chciał zbytnio tu układać, bo tylko chciałem, żeby tam się pomieściły. Żeby na to słomę miejsce zrobić w miarę. Tutaj, żeby nie zahaczyć, bo zaraz będzie O kurwa, przyczepa. No jedyny minus to, że to trzeba wysoko podnosić, bo inaczej jest takie dość mało miejsca jest, jak to jest nisko. Jest dość ten. A znowu trzeba uważać, jak się podniesie na maksa, żeby niczego nie uszkodzić. Czekajcie, tutaj to belę bym spróbował przykręcić, ale no, wyciągnę sobie ją tutaj. Już mi nie chce się wychodzić. Tak. Tutaj mam na wajchę od hydrauliki oczywiście to jest, bo jest jeden siłownik jednostronnego działania. W sensie, wiecie, w drugą stronę jest po prostu powrót oleju zrobiony. Tak jak w realu by było raczej. Dobra.
I tutaj sobie. Ogólnie nie wiem, ile minut ma ten odcinek. Ale tak. No do obornika teoretycznie to tam jest odpinana ta, wiecie, ta końcówka. I można było tutaj lekkie zmiany zrobić i zrobić do obornika takie coś. Ale komu to potrzebne? Dobra. Tam to sobie. A naprawdę fajny zasięg to ma. Jestem ciekawy, czy... Nie no, na przyczepę na luzie sobie załaduję tym. Patrzcie, jak to wysoko, już jeszcze trzecią warstwę bym tu mógł położyć. Czyli na przyczepę myślę, że dwie spokojnie sobie założymy. Czekajcie, opuszczę, bo tu zaraz będzie urwany coś. Trochę zrobiłem to po januszowemu, ale w sumie ta seria to jest taka troszkę januszostwo, takie typowe polakostwo, więc no. A są takie rzeczy w realu, naprawdę. Widziałem coś i też nie wygląda to bardziej potężnie niż tu jest, ale no teoretycznie jakoś mega wielkich ciężarów to nie przenosi. Dobra, zgasimy sobie 60. Tutaj jeszcze swój wywiad na koniec powiem, że no mam nadzieję, że film się podobał, taki trochę inny. I mam nadzieję, że to nam się sprawdzi i że będziemy z tego zadowoleni. Dobra, do następnego odcinka, cześć i pa, pa. Siemaneczko, zostaw hashtag ładowacz, a i przypnę ci serduszko. Elo.